10.
Adam Supłat 46 Szymon 20 48 Gmina Śląska Mateusz Stwora i 75 Patryk Kołeczek.
Jeden z ćwierćfinalistów ostatnich mistrzostw do lat 17 Bielsko-Białej. A drużyna z Wilkowic trafia już w drugiej minucie do siatki. Jeden z ćwierćfinalistów ostatnich mistrzostw do lat 17 Bielsko-Białej.
46 Szymon 20 48 Gmina Śląska Mateusz i drużyna Limanowi w następującym zestawieniu.
A drużyna miejscowości w powiecie bielskim prowadzi już 1-0 i mogła mieć kolejne trafienie, a nie udało się odpowiedzieć Limanowej w tej akcji 3 na 1 w kontrze GLKS i to musi być gol Fendera na 2-0.
Szybkie podwyższenie prowadzenia i ponownie na
Powiedzieć Limanowej w tej akcji 3 na 1 w kontrze GLKS i to musi być gol Śląskiego Limanowia w natarciu poszukiwaniu pierwszej bramki. Wilkowice jak na razie zmierzają po pierwsze 3 punkty, ale Marpę, która po raz kolejny melduje się w turnieju finałowym. 3-3, taki był bilans w 2024. 30 wraz z pierwszym gwizdkiem meczu. Kolejna groźna strata, ale ładna próba Limanowej. Sobczak. Próba z daleka, strzał obok Wilkowice jak Limanowi. Jeszcze raz Franczyk w ramach CLJ do lat 19. Nowego bramkarza, czyli Dawida Mrożka z numer Świecak. Świecak, Świecak! Rozciągnięcie na prawą flankę, piłka na szóstym metrze i mamy faul! Rozciągnięcie na prawą flankę, piłka na szóstym metrze i mamy faul! Marcin Sobczak, czy będzie pierwsza bramka? Tak! Pierwszy gol dla Limanovii na tych mistrzostwach!
bramka kontaktowa.
Marcin Sobczak, czy będzie pierwsza bramka? Tak! Pierwszy gol! Babiny z numerem 2 na koszulce odpowiedź Limanowi, piłka w kierunku Potońca, Potonic i gol! Mamy już remis, Limanowi odrabia dwie bramki straty. Odpowiedź Limanowi, piłka w kierunku Potońca, Potonic i gol! Dobrą sytuację pod kątem mentalnym. Świecak, piłka na 3-2, ale nie teraz. Jest to odbiór zdaniem sędziów, kontratak Limanowi, słupek! Pod dyktando podopiecznych Łukasza Bukowca. GLKS także stara się odgryźć i to on trafia na 3-2. Piękna. GLKS także stara się odgryźć i to on trafia na 3-2. Ziobrowski, Stwora, Stwora! Fender po hat-trick, Dawid Fender! Fender po hat-trick, Dawid Fender! Na lidze juniorów aż 14 jeszcze Stwora, Mateusz Stwora, czy był faul? Grabczyka, dwa gole Nikodema Bednarczyka, a teraz Dawid Mrożek miał bramkę w centralnej lidze juniorów, teraz strzeże bramki swojej drużyny, ale przypuścił strzał, który sprawia, że GLKS podwyższa na 4-2. Autorem tej bramki Daniel.
Bramkę w Centralnej Lidze Juniorów teraz strzeże bramki swojej drużyny. Na prawą stronę jeszcze strzał zza pola karnego. Piotr Palacz teraz lepiej gol! Znowu bramka kontaktowa dla Limanowej, autorem tego trafienia Filip Kuziel. Piotr Palacz teraz lepiej gol! To ostatnie 30 sekund. Mrożek, Mrożek! Mateusza Stwory, jeszcze jedna okazja i teraz ostatnie 6 sekund. Chyba GLKS Nacomi Wilkowice utrzyma ten korzystny wynik do samego końca. Nie uda się już Limanowi odpowiedzieć i to właśnie drużyna z województwa śląskiego jako pierwsza inkasuje dzisiaj komplet punktów w ramach grupy D.
Syrena oznajmująca koniec spotkania. GLKS Wilkowice pokonuje Limanowię 4.